Hej, witam serdecznie. Dzisiaj szybki przepis na gotowane pulpety ze szpinakiem, które nie mają ani grama mięsa, znaczy no nie do końca, nie ma tam nawet jajka. I słuchajcie, taka mała anegdota, mój mąż zjadł obiad i po kilku godzinach przychodzi i się pyta, czy mam jeszcze mięso, bo jeżeli nie, to jedzie do sklepu i ewentualnie by mi kupił, bo chciałby, żebym powtórzyła ten obiad na drugi dzień. <laughs> Oczywiście się uśmiechłam, powiedziałam, żeby kupił, ale zrobię z tego coś innego. A póki co, niech chłopak żyje w przekonaniu, że było tam mięso mielone. <laughs> Tutaj mam chlebek mojej teściowej. Oczywiście on zawsze znika w zaskakującym tempie, ale specjalnie zostawiłam go sobie troszeczkę, żeby mi zczerstwiał i wtedy wiem, co dodaję do moich pulpetów. Zalewamy wszystko ciepłym mlekiem. Możecie to zrobić nawet dzień wcześniej, żeby to sobie postało, albo rano sobie przygotujcie i potem robimy z tego papkę. Tutaj mam szynkę i użyłam właśnie ten plasterek, który Wam pokazałam i zrobiłam z tego taki a la bekon. Jeżeli chodzi o szpinak, tutaj mam świeży i pokroiłam go trochę w mniejsze kawałki i dodałam takie dwie duże garście. I teraz właśnie robimy z tego masakrę. <laughs> Tutaj właśnie dwie garście szpinaku z odrobiną czosnku przesmażone, bekonik, który mi się zrobił z tej szynki. Chciałam, żeby nasze pulpety miały jakiś fajny smak. Trzy czubate łyżki otrębów owsianych do zagęszczenia. Wszystko mieszamy. Szczypior i koperek, tak jak nóż pokazał, pieprz, odrobina soli, tyle cukru <laughs> i jogurt naturalny. I słuchajcie, sos gotowy. Najpyszniejszy, najsmaczniejszy, jaki można sobie tylko wymarzyć. Możecie też dodać sobie troszkę czosnku, jeżeli sobie życzycie. Gotujemy wodę, a w tym czasie zabieramy się za kręcenie naszych pulpetów. Maczam ręce w wodzie i co? Kulam. Jedno, drugie, tyk, tyk. I gotowe. Teraz wrzucamy je na gotującą wodę piętnaście minut na bardzo małym ogniu. Gotowe. Trochę sosu, świeża bazylia i voilà, obiad gotowy. Uwierzcie mi, że nie tylko mój mąż nabrał się na to, że tam nie było mięsa mielonego i to jest świetna alternatywa właśnie dla waszych gości, aby im przygotować takie pulpety i zobaczyć, jaka będzie ich reakcja. Uwierzcie mi, że to jest przepyszne, smaczne, lekkie i zdrowe. Póki co życzę smacznego. Jak zrobicie, to dajcie znać, jak smakowało i czy też mieliście takie przeboje. Trzymajcie się, pa pa!